I jeszcze ciekawostki związane z tym, żebyśmy u- uważali, kogo, kogo wybieramy, proszę Państwa. Jakiś czas temu walczyłem e, z poglądami ludzi wokół Konfederacji, z tym lewym antysystemem w sprawie Międzymorza. Oni tam, proszę Państwa, zachwycali się Międzymorzem. A nawet jak krytykowali, to i tak robili wszystko, żeby iść w stronę Międzymorza. Polsko-ukraińskie państwo, które, które jawi się na horyzoncie ze względu na działania polskich polityków inspirowanych przez gdzieś tam kogoś zza oceanu, Międzymorze, Międzymorzem, pamiętacie, nazywałem pas spalonej ziemi, który ma nas odciąć od Rosji, co się akurat realizuje. I, i jak wtedy się zachowywali polscy politycy, to to niby, niby, proszę Państwa, byli propolscy. Dziś mogą, dziś mogą, proszę Państwa, konferencje zwoływać i mówić, że nie dla ukrainizacji Polski, nie dla jednego państwa polsko-ukraińskiego. Proszę Państwa, ich życiorysy, ich kontakty mówią same za siebie. I tak dla przypomnienia, bo dwa tygodnie minęło i zapomnieliśmy, dziś mogą znowu kasować, kasować swoje publikacje, wypierać się tego, co robili, co mówili. To proszę Państwa, idol ludzi, którzy naprawdę nie ogarniają polityki, pan Grzegorz Braun. Posłuchajcie jego, jeszcze Braun sprzed brody, Braun sprzed brody, posłuchajcie, co marzyło się panu Grzegorzowi Braunowi jeszcze kilka lat temu, kiedy pchał projekt Międzymorze.
Niech do tego dojdzie, że Polacy wykupią pół Lwowa, że Polacy wykupią połowę kamieniczek przy lwowskim rynku, a w tym samym czasie niech się Ukraińcy tak wzbogacą, żeby wykupić połowę kamieniczek w Przemyślu i ćwierć rynku krakowskiego. I proszę bardzo, niech będą tak zasobni, bogaci, niech się tak dorobią, między innymi na kontaktach tych, tych prawdziwych, autentycznych kontaktach, jakie można zadzierzgnąć wyłącznie dokonując wymiany towarowo-pieniężnej.
Zboże na przykład, no to realizuje Mateusz Morawiecki, tak? Proszę Państwa, słyszeliście, co on powiedział? Posłuchajmy dalej.
Dialog prawdziwy między narodami rozwija się przez robienie dobrych interesów. I w związku z tym, zauważcie Państwo, trwa cały festiwal serdeczności wobec Ukraińców i dalej nikt nie mówi, co praktycznie zrobić, żeby normalni ludzie z Kijowa i z Lwowa mogli przyjechać do Polski, nie płacąc ciężkich dla siebie pieniędzy za wizę i nie stojąc w upokarzających kolejkach.
Mateusz Morawiecki to pięknie, proszę Państwa, zorganizował. E, Grzegorz Braun, przyjaciel pana Kornela Morawieckiego, przyjaciel rodziny Morawieckiej. Proszę Państwa, już byliśmy pod to podprowadzani. Ja już wtedy o tym ostrzegałem. A ludzie nie słuchają słów. Albo zapominają, bo im e, kilka rzewnych historyjek ktoś opowie, jacy to nie są wspaniali, e, jacy to nie są mądrzy i tak dalej, i tak dalej. I dzięki temu e, można przepychać właśnie takie projekty jak Międzymorze. I to, co dziś widzimy, to proszę Państwa, to są marzenia Brauna zrealizowane przez Morawieckiego.
Po te wizy. Co z tym zrobić? Co zrobić z tym, żeby można było dokonywać transferów finansowych między Kijowem a Warszawą, jak w obrębie tej samej cywilizacji?
Ale jakież to jest upokarzające i jakie to jest straszne, jakie to jest sprzeczne z całą naszą tradycją, że to my mamy utrzymywać tę żelazną eurokołchozową kurtynę, prawda? Że to my mamy trzymać na dystans tych naszych y, pobratymców, tych naszych braci, dzieci tej samej cywilizacji, cywilizacji łacińskiej. Tak daleko, jak dzięki koronie polskiej sięgnęła cywilizacja łacińska, tak daleko są ludzie wolni, prawda? Na tyle wolni, żeby się dopominać.
No, no to właśnie teraz pan Zełenski realizuje program cywilizacji łacińskiej na Ukrainie, proszę Państwa, likwidując cerkwie patriarchatu moskiewskiego. To, to on właśnie to realizuje.